Dziś e, oficjalne przyzwolenie, żeby to słowo straszne, strasznie i straszniście po prostu używać na sto różnych sposobów. Jeżeli chodzi o prognozę, wciąż będzie dość pochmurnie, wciąż będzie deszczowo. Co prawda pogodę kształtuje wyż, ale ten wyż pokazuje swoje zupełnie inne oblicze. Nasze pierwsze spotkanie oczywiście będzie spotkaniem pod znakiem regionów. Będę opowiadała o deszczu i o chmurach i o bardzo delikatnych przejaśnieniach i uwaga, Klasiko, startujemy od północy, zachodniopomorskie, pomorskie, kilka stopni niższe. Kolejne dni nieco chłodniejsze, kolejne dni wciąż deszczowe, ale oczywiście o szczegółach będę dziś Państwu opowiadać. Tymczasem sprawdźmy, co przygotowaliśmy dziś w programie. Dzień dobry Państwu, czas na kolejną prognozę pogody. Cudownie, że z nami jesteście. Obiecujemy, że zrobimy wszystko, żeby ten szary dzień troszeczkę jednak ubarwić, bo za oknami dzieje się deszczowo, dzieje się szaro i naprawdę najbliższe dni będą dość wymagające, no bo wkraczamy w taki okres jesienny, który jest cięższy psychicznie, który po prostu nas ogranicza i, i nie czuć tego słońca, które tak dużo daje w ciągu dnia. Temperatura mimo wszystko na całe szczęście jest jeszcze wysoka, więc ubieramy się na cebulkę warstwowo, bo o poranku temperatury są zdecydowanie niższe. Choć dziś nie, jest, nie wygląda to najgorzej. Na termometrach maksymalnie dwanaście trzynaście stopni i już teraz, już od samego rana pierwsze opady deszczu pojawiają się nad całą Polską północną i zahaczają o Lubelszczyznę. Nad pozostałym obszarem bardzo nieśmiało, ale jednak wygląda słońce zza chmur. Tego słońca dużo nie będzie, więc jeżeli się pojawi, to korzystajcie, bo szybko będzie odchodzić. W ciągu całego dnia front się rozprzestrzeni, obejmie praktycznie wszystkie regiony. Mówię praktycznie, bo zacznie się po południu rozpogadzać nad Polską południową, ale raczej nastawiamy się dziś na parasol, na gęste chmury i na termometry, które wskażą nawet szesnaście siedemnaście stopni na Dolnym Śląsku. I to jest bardzo dobra informacja, patrząc na kartkę z kalendarza. A im bardziej przesuwamy się na wschód, na północny wschód, tym klasycznie trochę chłodniej, tam dwanaście trzynaście stopni. Dodatkowo w wielu miejscach wietrznie, zwłaszcza na północy, i tam ta temperatura odczuwalna na pewno będzie o kilka stopni niższa. Plus jest taki, że teraz nad naszymi głowami panuje takie trochę starcie wyżu z niżem i w tym momencie ten deszcz przynosi niż, ale w najbliższych dniach też będzie trochę więcej słońca i trochę mniej deszczu, także są plusy w tych prognozach pogody. Także o szczegółach jeszcze oczywiście będę Państwu opowiadać, zbieram wszelkie informacje i niebawem wracam z kolejnymi. Do zobaczenia. Dzień dobry Państwu, czas na prognozę pogody, prognozę, w której będę opowiadać o dużej ilości deszczu, ale na całe szczęście wciąż o dość wysokich temperaturach. Wszystko wskazywało na to, że przez najbliższe dni cały czas będzie padać, ale teraz aktualizujemy, sprawdzamy i od razu mówię, że będzie to wyglądało, pogoda będzie wyglądała bardzo mocno w kratkę. Jednego dnia duże zachmurzenie i sporo opadów, żeby drugiego zaświeciło piękne słońce, ale tego pięknego słońca dziś niestety będzie mało, choć równowaga w przyrodzie nastąpi, bo uwaga, przed południem padać będzie głównie na północy. Delikatna mrzawka pojawi się w centrum. Na termometrach zobaczymy dość zróżnicowane temperatury, bo od dziesięciu jedenastu na wschodzie, na północnym wschodzie, trzynastu czternastu w centrum, do maksymalnie czternastu piętnastu nad Polską południowo-zachodnią. I uwaga, po południu ten front, który rozprzestrzenił się na północy i tam dał o sobie znać, przesunie nam się i bardzo mocno osadzi głównie na południu. W centrum wciąż delikatna mrzawka, a na północy będzie pojawiało się delikatne, ale jednak słońce. Temperatura jeszcze wyższa. Myślę, że spokojnie można powiedzieć, że jest bardzo ciepło, patrząc na to, jaki mamy czas. szesnaście siedemnaście stopni na Dolnym Śląsku i to jest wciąż bezapelacyjnie najcieplejsze miejsce i dziś, i w ostatnich dniach. Temperatura najniższa na Suwalszczyźnie, tam dwanaście trzynaście stopni i uwaga, cały dzień dość wietrznie właśnie nad całą Polską północną, więc tam ta temperatura odczuwalna będzie kilka stopni niższa. Kolejne dni nieco bardziej słoneczne. Ten wyż, który tak zahacza cały czas o nasz kraj, dał sobie znać po to, żeby później znowu ustąpił niżowi i znowu zaczęła, zaczęła pojawiać się mrzawka i deszcz. Także o szczegółach co, kiedy i dlaczego jeszcze będę Państwu dziś opowiadać, więc koniecznie zostańcie z nami. Do zobaczenia. Dzień dobry Państwu, to nasze ostatnie pogodowe spotkanie, spotkanie, w którym będę opowiadać o deszczu, o wietrze, o wysokich temperaturach, ale również o słońcu, czyli będzie się działo absolutnie wszystko, tylko burzy brakuje. Dziś sporo deszczu, choć nie wszędzie i nie przez cały dzień. Przed południem padać będzie na północy, a na południu będzie bardzo pogodnie i nawet słonecznie, ale po południu front zacznie się przesuwać, obejmie Polskę południową i to tam będzie padać, a na północy się pięknie rozpogodzi. Będzie wietrznie na wybrzeżu, na północy, więc tam temperatura odczuwalna na pewno kilka stopni niższa, a ta na termometrach maksymalnie wskaże aż szesnaście siedemnaście stopni na Dolnym Śląsku. Polska Wschodnia troszkę chłodniejsza, tam dwanaście trzynaście do maksymalnie czternastu. Jutro sytuacja wygląda zdecydowanie lepiej. Będzie przepięknie, będzie słonecznie. Słońca najwięcej na pewno na wybrzeżu nad Polską Zachodnią. Na północnym wschodzie nieco więcej chmur, ale nie będzie padać. Padać będzie tylko w rejonie południowego wschodu. Podkarpacie, Małopolska. Tutaj ten deszcz nam się zaznaczy. To nie będą intensywne opady, ale jednak trzeba o nich powiedzieć. Temperatura nieco niższa, chociaż w dalszym ciągu nie mówimy tutaj o chłodzie, czternaście, nawet piętnaście stopni na Dolnym Śląsku. Nad pozostałym obszarem dość wyrównana temperatura, dziesięć, jedenaście do maksymalnie dwunastu i cały czas ten wiatr dość silny utrzyma, utrzyma nam się na północy, na wybrzeżu, więc tam znowu ta odczuwalna będzie kilka stopni niższa. Kolejne dni również będą deszczowe. Ten wyż nam się zaznacza jutro, ale tak czy siak raczej nastawiamy się na dość pochmurne dni. Oczywiście cały czas sprawdzamy, aktualizujemy prognozy, bo one czasami, często to powtarzam, zmieniają się tak od tak, więc warto sprawdzać na bieżąco, co się dzieje. Oczywiście jutro najświeższa dawka, tymczasem nasze spotkanie dobiega końca, ale pytanie na śniadanie trwa, więc koniecznie z nami zostańcie. Pięknego dnia życzę. Do zobaczenia.